O kurde. Hej, ty. Ty, to jakiś dzieciak. Ej, ty, ja nie wiem. Ej, co to jest za bachur? Ty, ja nie wiem. Ej, ty, on do nas idzie. Ej, to chyba jakiś Niemiec. Ej, ty, tu chyba jakiś Niemiec idzie.
Ja wiem, że ty to nagrywasz.
Ale to jest chyba Niemiec.
No może.
Skąd znasz moje imię? Chodź tu, porozmawiaj z nami. Ty jesteś z Polski? Z Polski? Dobra. Co? No, dobrze. A nie, to Niemiec.
Proszę pana, film nieudany. Do widzenia, widzowie. Co ja jestem polski?
No dobra, on jest z Polski.
Ja nawet się na tym nie kręcę, o nie. Na tym się nie kręcę, o nie.